Witamy bardzo serdecznie w Kielcach na kolejnych targach STOM-TOOL dwa tysiące dwadzieścia cztery. Firma Premium Solution w tym roku rozszerza swoją ekspozycję. Żeby sprostać wielu zapytaniom, przygotowaliśmy dedykowane stoisko SprutCAM X.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do.
Na stoisku C dziewiętnaście odpowiadaliśmy na wszelkie pytania dotyczące ceny i funkcjonalności systemu oraz dla zainteresowanych prezentowaliśmy techniczne, kluczowe funkcje oprogramowania podczas krótkich pokazów. Nasze stoisko odwiedziło wielu zwiedzających, nawiązaliśmy nowe znajomości i spotkaliśmy się z naszymi klientami. Na stoisku doradzaliśmy w wyborze oprogramowania C A M. Prezentowaliśmy najnowszą siedemnastą wersję programu SprutCAM. Mówiliśmy o zaletach i korzyściach dla użytkowników wybierających i korzystających z naszego oprogramowania.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.
W tym roku targi zgromadziły wielu polskich i zagranicznych wystawców prezentujących nowoczesne rozwiązania dla przemysłu.
But you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.